Buongiorno tutti, witamy ze słonecznej Italii. Kolejna runda z Porsche Sports Cup Deutschland, niedaleko Rimini, Tor Misano. To będzie piękny, emocjonujący i słoneczny dzień.
Zwycięstwo smakuje najlepiej. Było dużo drugich miejsc, dużo trzecich, także podia już tam towarzyszyły. Natomiast wyścig dodatkowy, sobotni, e, nocny, który jest raz w, w sezonie tak, jako taki dodatkowy. E, przyjechaliśmy na drugim miejscu, więc też w porządku. Dzisiejszy wyścig niedzielny już nie był taki słodki, bo dwóch rywali, jako li-, przy-, wystąpiłem do niego jako lider, dwóch zawodników, którzy są za mną i liczą się w walce o tytuł w tym roku. Em, niestety, y, jechałem, jechałem pierwszy, wyprzedziłem, bo startowałem z drugiej pozycji z pierwszej linii. Wyprzedziłem mojego rywala, jadąc, e, na, na pierwszym miejscu. E, zbyt optymistyczny atak, który przeprowadził na rywal. E, analizowaliśmy to na onboardach z teamem. E, okazał się, e, no, dla mojego samochodu, uderzył, po prostu rywal uderzył w moje koło, straciłem trochę geometrię.
Powoli żegnamy się z torem Misano. Słonecznie, deszczowo, na pewno emocjonująco, a możliwość usłyszenia Mazurka Dąbrowskiego dla Mariusza Góreckiego na długo zostanie w naszej pamięci. Cóż, arrivederci i do zobaczenia następnym razem.